Wonder Woman.
Pokonała jakiegoś potwora.
Rety, ilu superbohaterów jest w tym Metropolis?
Też nie wiem, ale wkrótce się dowiem. Dobrze, Liceum Metropolis. Zaczynamy.
Daj jej spokój, łobuziaro!
Moje włosy! Moje włosy!
Dość tego! Mówię dość tego!
Najważniejsze są dodatki. Ketchup, ogóreczki, kapusta. Tak powstaje idealny hot dog. Serio, nie wiesz, co tracisz.
Dzięki, ale wezmę wegańskiego soy doga.
Hmm. Matko, masz tu najlepsze hot dogi w mieście i wybierasz sojowego hot doga? Wyjść z tobą na miasto.
Z ostatniej chwili w kierunku Metropolis zmierza asteroida wielkości Metropolis? Nikt tego nie poprawił? A, nieważne. W naszą stronę zmierza wielka asteroida. Mieszkańców prosi się o schronienie w schronach ochronnych.
Szykuje się akcja, Hal. Chodźmy!
Ale... ale... mój hot dog! Przechowaj go i strzeż jak oka w górę.
Hal!
O!
Ale biedactwo. Nie ma z kim zjeść lunchu, nie ma z kim pogadać, ani nie ma przyjaciół.
Och, Jess. Biedna, niespostrzegawcza Jessico. Nie widzisz, jak ukrywa twarz za włosami? Nie widzisz, jak ciągle patrzy w dół? Nie zauważyłaś jej workowatych ciuchów, w których się chowa? Nie trzeba być detektywem, jak ja, by ogarnąć, że Pam nie chce mieć przyjaciół.
To absurd. Każdy chce mieć przyjaciół. Pam nie poznała odpowiednich ludzi.
Hmm.
Cześć! Hej, to twoja roślinka?
To jest Phil. Narzeka, gdy zostawiam go w domu z rododendronami.
O, fascynujące! Ja mam w domu skrzydłokwiat, który więdnie, jak zapomnę go podlać.
Możesz przestać? Wolelibyśmy z Philem zjeść lunch w samotności. Fotosynteza najlepiej przebiega w ciszy.
O, <laughs> dobrze znam ten temat. Cisza jest taka cicha. Uwielbiam ciszę.
Chodźmy, Phil. Na boisku jest więcej słońca.
Pa!
Wow! Ola, co będzie dla ciebie?
Dobra, poproszę kubełek tacos.
Hej, coś mi mówi, że lubisz ostre papu.
Eee, serio? Eee...
O nie! Skończył się ostry sos, biegnę do sklepu!
Dwie minuty!
Może to ci trochę bardziej przypasuje.
Rybę to ja lubię w formie rybnych paluszków. I bez głowy. Czy ona na pewno jest grillowana? Bo wygląda trochę... Aaaa! Wychodzę, wychodzę, idę na hamburgera. Nie ma mowy! Hamburger albo wychodzę.
Niech ci będzie, wypchaj się swoim hamburgerem.
E, Zi, to nadal nie wygląda jak hamburger. Nie, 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 nie!
Nie martw się, załatwię to!
Zi, idę do ciebie! Rachunek!
Mogłaś zjeść tę ośmiornicę i byłby spokój!
Mogłaś mnie zabrać do knajpy z piekarnikiem!
Ech. Widziałaś to? Nigdy więcej mnie nie wpuszczą!
No, opieczone jest niezłe. Gdyby jeszcze mieli ketchup.
Ech.